Hejka wszystkim, dzisiaj jadę do Katowic, bo wieczorem, a raczej w nocy mam wylot z Katowic do Dortmunda, nie wiem, czy to się jakoś odmienia, raczej się odmienia do Dortmunda, ale brzmi to dziwnie. Okej, tak czy siak jadę do Niemiec, lecę do Niemiec. Cały bagaż, który mam, to jest jeden plecak, jeden jedyny plecak, bo nie mam bagażu. <laughs> Łatwe, tak? I muszę spakować tylko to, co rzeczywiście będę nosić, ubierać i ogólnie wykorzystywać, żeby po prostu się miejsce nie marnowało na jakieś niepotrzebne rzeczy. Trudne zadanie, ale mi się wydaje, że poradzimy sobie z tym, więc teraz idę się pakować. Wydałam dzisiaj tyle czasu na niepotrzebne rzeczy i teraz będziemy robić potrzebne rzeczy. Okej. Pokazuję Wam, co biorę. Biorę raz podkoszulek, dwa, trzy i w czwartym jadę. Możliwe, że wezmę jeszcze piąty, też czarny. Właśnie myślę co do spodni, bo mam takie czarne i mam jeszcze takie jeansowe. I myślę, czy brać ich, czy brać te czarne. Jeżeli się zmieszczą, to wezmę te. A jeżeli się nie zmieszczą, no to ich nie wezmę, łatwo. Raczej wezmę takie krótkie spodenki. Są tak naprawdę gdzieś do kolan. No, trochę wyżej niż kolana się kończą. Okej, płyny mam tutaj. Do soczewek, krople do oczu, soczewki, szczoteczka do zębów, pasta do zębów tam jest, szampon, wszystko tam jest, więc tego nie biorę, żeby nie zajmować sobie miejsca. To jest wszystko, co biorę z kosmetyków. Mam dwie tuszy do rzęs. Tusz do rzęs, tusz do rzęs. Co to jest? Korektor o matowym wykończeniu, coś takiego. Dwa eyelinery, takie kredki oraz highlighter. Więc to jest basically wszystko, z czego korzystam teraz. Jeszcze chcę wziąć takie do niemieckiego, różne kserówki. Pani mi dała. Oraz może wezmę ten zeszyt, bo tam mam różne notatki takie dobre, fajne. Ale się zobaczy, nie wiem, czy mi się zmieści, bo może będzie za ciężki. Wezmę jeszcze tablet, ładowarki, telefon i dokumenty. W sumie to mi się wydaje tyle.
Coś dzisiaj jakieś kłopoty są. Prawie zapomniałam dokumentów i w sumie bym ich zapomniała, jakby nie moja mama kochana.
Teraz jest noc 14 lutego. O 6:15 mam wylot. A więc siedzę sobie. 4 godziny będę tutaj siedziała. Bo za 4 godziny będę iść na wszystkie te kontrole bezpieczeństwa i tak dalej. Chcę spać. Dzisiejsza noc jest po prostu zepsuta. Nie będę spać i będę po prostu taka zmęczona, wykończona i tak dalej. Co mnie smuci. Bo mam jeszcze do zrobienia parę spraw na dzisiejszy wieczór. Teoretycznie już dzisiejszy wieczór, bo to jest godzina 00:23, czyli 23 po północy. A ja sobie siedzę na lotnisku w Katowicach. Super. Ogólnie nie wiem, dlaczego ludzie nie śpią i ogólnie przede mną stoi jakaś kolejka ogromna. To nie wiem, na co to jest kolejka. Witamy. Welcome to Katowice Airport. A tam jest napisane, ale ja nie widzę, co tam jest napisane. My. Może na tym my. Mu. Hurghada, Hurghada. Na Egipt stoją. Aha. No, ludzie sobie w Egipcie będę, a ja będę w zimnych Niemczech odpoczywać na feriach. Co tam, opowiadajcie, jak spędziliście swoje ferie. Napiszcie mi w komentarzach. Chętnie poczytam. I widzicie, jadę do Niemiec. Tyle mogę powiedzieć. Patrzyłam przed chwilą nie na swój lot, bo leci do Dortmunda Ryanair i Wizz Air. Więc patrzyłam na 6:15 Ryanair, a ja lecę Wizz Air 6:25. Więc tak można ogólnie się pomylić, więc patrzcie zawsze na numer, gdzie lecicie. Idę raczej na kontrolę. Jej, <laughs> chyba moja podróż się zaczyna. O Boże, idę sama na kontrolę bezpieczeństwa. Coś niemożliwego, nie wiem, sama lecę, więc dziwnie się czuję. Zostawiłam mamę na lotnisku po prostu, a sama idę na tą kontrolę. Trochę taki niepokój mam w sobie, ale będzie dobrze. Wszystko wyszło, wszystko ok. Na tym wszystkim sprawdzaniu sprawdzam bramkę, gate, nie wiem, z którego będę wylatywać. No kurczę, się zmienia i dawaj. Okej, Dortmund. 18 gate, ja A w sumie... Gdzie jest 18 gate? Boże, nie wiem. Muszę zejść na dół. I widzicie? Muszę iść tędy. <laughs> Chyba pierwsza tutaj idę. Siedzę zaraz i czekam na moich sąsiedzi, którzy będą ze mną siedzieć. Mam nadzieję, że dzisiaj mama jedzie.
Ladies and gentlemen, welcome
Cześć, jestem już w Dortmundzie, przyleciałam sobie. Wszystko jest git, dobrze. Jestem nawet przed czasem, miałam być 8:15, a jest 8:05. Przyleciałam w ogóle 7:55. Wychodziliśmy przed chwilą tym takim korytarzykiem, tunelem, nie wiem, podpinanym. Wiecie, o co mi chodzi. No, fajnie, mi się podobało. Trochę nas pod koniec tak trzęsło, ale teraz jest spoko. Się przynajmniej trochę wyspałam. Hej, to mój brat. Jak masz na imię?
Дмитро.
Ej, rozumiesz mnie? <laughs> Rozumiesz, co ja mówię, co nie?
Ja. Да, так.
Tak, dobrze, dobrze, to dobra odpowiedź. Ogólnie próbuję sobie zupdate'ować Robloxa, bo chcę zagrać, ale mi się nie update'uje, bo nie wiem, bo może nie mam pamięci. Pamięci.
Поменьше.
Jak myślisz, co powiedziałam?